Naszej skromnej uroczystości sześćset pięćdziesięciolecia w służbie książki. Zwyczajowo jest przyjęte, że wszystkich wita się z imienia, nazwiska, ponieważ dzisiaj jest taki upał, ja może tego robić nie będę. Przywitam wszystkich bardzo serdecznie, zarówno przedstawicieli władz miasta, nie wiem, czy jest ktoś z powiatu, ale też jeżeli jest, radnych chyba nie ma, no ale w każdym bądź razie wszystkich, którzy przyszli uświetnić dzisiejszą naszą uroczystość, bardzo serdecznie witam. sześćset pięćdziesiąt lat temu Kazimierz Wielki przy dekrecie nadania studium generale wymienia stacjonariuszy. Jest to człowiek, który ma być odpowiedzialny za sprowadzanie, kopiowanie i udostępnianie studentom ksiąg potrzebnych do studiowania. Ten stacjonariusz jest protoplastą dzisiejszych zawodów księgarza, wydawcy, drukarza, bibliotekarza. A dlatego jest protoplastą, ponieważ przedtem, no niestety, jedna osoba wykonywała wszystko. Była i księgarzem, i wydawcą. No kopiści, można powiedzieć, że byli to drukarze. Dopiero potem te zawody, no po prostu była już specjalizacja ścisła w momencie, kiedy wynaleziono druk. I jest to przyczynek właśnie do dzisiejszego naszego święta. Będąc na wernisażu w Muzeum Ceramiki, nieśmiało o tym jubileuszu wspomniałam obecnemu tutaj panu Bogdanowi Sobolskiemu i zwierzyłam się ze swoich marzeń. Mówię, że no tak fajnie by było, gdyby w tym roku jubileuszowym tego sześćset pięćdziesięciolecia w służbie książki i roku czytelnika mm, była taka tablica nad księgarnią, ponieważ no nie ma chyba lepszego miejsca niż właśnie to, gdzie można ten rok uczcić. Ja nie będę mówiła dlaczego, bo pewnie tutaj pan Zieliński na ten temat dużo powie, ale naprawdę przekonacie się Państwo, że takie miejsca jak to zdarzają się bardzo rzadko, a mamy je w Bolesławcu. I dlatego bardzo się cieszę, że doszło to do skutku i chciałam bardzo, bardzo wszystkim podziękować, którzy się do tego przyczynili. Dostałam również od naszych kolegów takie skromne, no nie wiem co to jest, Taka skromna może gratulacja. Szanowna koleżanko, Stowarzyszenie Księgarzy Polskich przekazuje Pani wyrazy uznania za cenny pomysł upamiętnienia działalności wydawniczej i księgarskiej rozpoczętej przez rodzinę Apunów Bolesławców w dziewiętnastym wieku. Składamy Pani serdeczne podziękowania za realizację tego przedsięwzięcia w ramach obchodów jubileuszu sześćset pięćdziesięciolecia w służbie książki i życzenia dalszych sukcesów zawodowych. Pragniemy również podziękować tym instytucjom i osobom, które wsparły Pani inicjatywę. Z wyrazami szacunku Waldemar Janaszkiewicz, przewodniczący Zarządu Głównego Stowarzyszenia Księgarzy Polskich. Proszę Państwa, e, nasz prezes przekazuje serdeczne podziękowania. Ja również chciałam podziękować wszystkim tym, który, którzy tak spontanicznie zaangażowali się właśnie w murowanie, w zasadzie nie w murowanie, no ale powstanie tej tablicy. I mam tutaj przygotowane takie skromne podziękowanie. Pierwszemu sprawcy, który nadał ton temu wszystkiemu, serdecznie dziękuję, to jest pan Bogusław Sobolski. Czasami warto się ze swoich skromnych, skromnych marzeń komuś zwierzyć, prawda? No i następni, proszę, proszę, pan Adam Kasierczak. Serdecznie dziękuję również. Nie wiem, czy ktoś jest. Nie ma pana Kasierczaka. Pan Kasierczak po prostu z dobrego serca wyciął kawał kamienia i, i po prostu dał go, sprezentował. No i osoba, która tę tablicę wykonała, pan Sebastian Lichodziejewski. Wiem, że też go nie ma, bo ma inną pracę w Sandomierzu, ale może ktoś od, za niego odbierze? Nie, wszystko pan Bogdan Sobolski. Proszę bardzo.
Będę miał okazję.